Witam was, kochani nasi widzowie. Dzisiejszy live jest taki wyjątkowy. To spotkanie na żywo jest no, wyjątkowe. Niestety powodem naszego dzisiejszego spotkania jest niezwykle trudna i poruszająca wiadomość. Dr Jerzy Jaśkowski, wielu z was doktora zna, ceni i szanuje, trafił do szpitala i znajduje się w poważnym stanie. W tych chwilach ja chciałbym prosić was o pełne zrozumienie i szacunek wobec tej sytuacji. Za moment połączymy się z synem doktora Janem Jaśkowskim, z Zygim z Teksasu i z Tadkiem Rolnikiem. I jego syn przekaże nam najświeższe informacje dotyczące jego stanu zdrowia. Oczywiście wszystko będzie w granicach prywatności, które w takich momentach są absolutnie moim zdaniem kluczowe. Nie jest to czas na jakieś sensacje, lecz na okazanie wsparcia i solidarności. Doktor Jaśkowski przez lata dzielił się tutaj z nami swoją wiedzą i doświadczeniem. Teraz potrzebuje naszego duchowego wsparcia i dobrej energii. Przez ostatnie, no wiecie, przez ostatnie, nie wiem, już 3 lata chyba, ja spędziłem z doktorem niezliczone godziny przed tym ekranem tutaj. Prowadziliśmy programy, które, no, ja wierzę w to, że miały, mają i będą miały olbrzymie znaczenie. Ja nie potrafię sobie wyobrazić, byśmy nie mogli już nigdy wspólnie porozmawiać czy stworzyć kolejnych odcinków z doktorem, więc jestem przekonany, że to jest za kilka dni doktor będzie jak łania znowu biegał tutaj z nami, rozmawiał, także bądźmy dobrej nadziei, ale zachęcam was, byście pozostali z nami do końca tego spotkania. Wierzę, że my wspólnie, jak się połączymy w tej chwili, to damy taki wyraz otuchy, wsparcia, modlitwy dla doktora Jerzego Jaśkowskiego oraz jego bliskich, bo oni też przeżywają ciężkie chwile w tej chwili. Także dziękuję wam za tą obecność, że się z nami połączyliście. No i razem przejdziemy przez ten trudny czas wszyscy. Witam, witam, witam was, panowie.
Dzień dobry, witajcie.
Witam cię, Janku, witam Zygi, witam Tadku.
Witam wszystkich w tym trudnym czasie.
Janku, może ty powiesz nam, co się dzieje w tej chwili. Może nam powiesz, co się stało i co się w tej chwili dzieje z twoim tatą. O.
Janku, nie mamy twojego głosu. Coś się stało z twoim głosem. Może... O, czekaj. Co, przez chwilę mnie...
Ze słuchawką.
Teraz.
A teraz lepiej?
Tak, teraz lepiej, teraz lepiej. Powiedz nam, co się dzieje właśnie z twoim tatą.
Tak. Jasne, więc tata w sobotę rano trafił do szpitala z rozwarstwieniem aorty. Przeszedł bardzo ciężką operację. Niestety ma kilka organów, w tym nerkę i płuco w tej chwili niesprawne. Jest zaintubowany, no jest w stanie ciężkim i walczy o życie. To tak w bardzo dużym skrócie myślę, że najważniejsze informacje. Lekarze cały czas nie wiedzą, jak się to rozwinie. Powtarzają, że stan jest ciężki i pozostaje nam się modlić tak naprawdę i trzymać kciuki za jego zdrowie. Teraz jeśli chciałbym, bo <laughs> przyznam się, że tak, no ja byłem wychowany, że sprawy rodzinne omawia się w rodzinie, trochę jak z ojca chrzestnego. Tak ojciec zawsze, zawsze mnie uczył, żeby o sprawach rodzinnych mówić w rodzinie. I to nie jest dla mnie łatwe, żeby tak się dzielić, natomiast ja wiem, że wiele osób czeka na te wiadomości, że tata był dla nich pewną ikoną, legendą, ważnym, ważnym człowiekiem i się po prostu martwicie i chcecie wiedzieć, dlatego się zdecydowałem tutaj wystąpić. Poza tym no bardzo uważajcie na to, kogo słuchacie i czego słuchacie, bo już dzisiaj widziałem w internecie i to dziwo nawet Jerzy Zięba twierdził, co mnie bardzo zdziwiło, że tata nie jest podłączony do respiratora, że nie jest intubowany. Twierdzi, że taką informację dostał od żony taty. No nie dostał takiej informacji, albo coś pomylił, albo coś źle usłyszał. No nie mówiąc już o tym, że nawet jeżeli ma taką informację, to nie ma, nie dostał przynajmniej naszej zgody, żeby się taką informacją dzielić. Więc uważajcie na to, kogo słuchacie i skąd bierzecie te informacje. Na razie, na tę chwilę stan jest taki, jak powiedziałem, stan jest ciężki, no ale wierzymy, że się z tego wywinie.
Tak, wierzymy. Ja dzisiaj właśnie, zawsze w poniedziałek rozmawiałem z doktorem Jaśkowskim, bo ustalaliśmy tematy na środę, więc kurczę, jestem też bardzo, no to mnie bardzo dotknęło, aż nie mogłem w to uwierzyć, ale słuchajcie, ja jestem dobrej, mam nadzieję, że dobrej wiary. Ja czuję to, że doktor wyjdzie z tego bardzo szybko i tak po prostu wszyscy myślmy w tych kategoriach, a mam nadzieję, Janku, że będziesz nas po prostu informował co jakiś czas o stanie zdrowia.
Tak, no postaram się w miarę na bieżąco informować, jak cokolwiek się zmieni, to będę dawał znać. No ja przede wszystkim chciałem poinformować wszystkich pacjentów, ponieważ no, tata miał dużo pacjentów i no, miał ich wszystkich zapisanych w głowie. My nie mamy żadnego notatnika, żadnych telefonów, żeby poinformować tych ludzi, że tata jest niedostępny na konsultacje. Więc chciałem ich wszystkich przede wszystkim poinformować, żeby nie jechali na darmo, bo niestety ludzie z całej Polski przyjeżdżali do taty. Część pacjentów może przejąć moja żona, która też się zajmuje zielarstwem, Chłonita, natomiast no nie wszystkich niestety tych pacjentów onkologicznych nie jesteśmy w stanie dalej prowadzić. Także to chciałem jeszcze zaznaczyć.
Dobrze, ja umieściłem informację tutaj w opisie pod wideo, jest telefon, są informacje na ten temat.
Dziękuję.
Nie? Słuchaj, a ty wybierasz się jutro do szpitala?
Jak najbardziej, tak.
To proszę cię, uściskaj tatę od nas bardzo, bardzo mocno.
Od nas wszystkich.
Od nas wszystkich, od wszystkich widzów na całym świecie.
Od nas wszystkich.
Nas oglądają ludzie z całego świata. Także tutaj widzę na czacie, jesteście kochani, wrzucacie mnóstwo serduszek. Mi się głos, kurczę,
No ja też chciałbym podziękować wszystkim, bo też dostaję dużo, dużo wiadomości od was wszystkich.
urywa.
Nie na wszystkie odpisuję, przepraszam od razu, ale no, dostaję dużo tych informacji, dużo słów wsparcia i życzeń zdrowia, także no, jest to naprawdę bardzo miłe. Dziękuję wszystkim bardzo.
A, dobrze. Ja, tatku,
Tak, Andy, pozwól mi tylko powiedzieć, że ja bym chciał podkreślić to, co Janku, ty powiedziałeś o tym, że doktor jest ikoną.
dobrze.
On jest człowiekiem, który poprzez swoją ogromną wiedzę, łatwość spotykania się z ludźmi, ale też taką no, nieustanność w szerzeniu tej wiedzy. Zrobił taki wyłom w tym murze, bo on się niczego nie boi. I ja myślę, że to jest też taki dzień, w którym my musimy dać mu tej dużo, dużo tej dobrej energii, tego ciepła, miłości dla niego, żeby on przetrwał ten trudny czas i wrócił do nas.
Tak, tak, tak. Tak musi być. Tak będzie, tak będzie, tak będzie. Tatku?
Tak, Janku, w pełni się zgadzam z tobą i solidaryzuję z tym, co mówisz. No ale właśnie tak, właśnie ja też dzisiaj dostałem tę informację, to po prostu nie wiedziałem w ogóle, gdzie pierwsze wykonać telefon. Gdybym miał do ciebie, zadzwoniłbym do ciebie, a zadzwoniłem do Danusi. No i właśnie też odebrała.
No i tak właśnie my traktujemy doktora jak jedną, jak rodzinę, jak naszego po prostu brata, wujka, stryjka i przede wszystkim serdecznego przyjaciela.
No, tak.
No i też ci ludzie no, oczekują właśnie was, członków rodziny, także dzięki za to, że zgodziłeś się na to, bo ja, jak Andy mi zaproponował, ja nie wiem, ja po prostu wymiękłem, ja w ogóle żadnego wpisu nie robiłem, żadnego jakiegośkolwiek tam po prostu cokolwiek, co by można było podpisać się, czy serduszka wysyłać, czy cokolwiek. Zadzwoniłem do Danusi i dzięki, że was widzę sercem, duchem i ja sobie też inaczej nie wyobrażam, ja mocno wierzę, że jednak ta siła, ta po prostu ta moc ducha sprawi, że tato będzie jeszcze wielu ludziom właśnie pomagał. I tak to się składa właśnie, że pomaga się wszystkim, tylko nie sobie, zapomina się o sobie i przykuty do komputera, przykuty do pacjentów, zresztą często miałem okazję bywać tam, prawda, w domu, no to się w głowie nie mieści.
No.
No pacjenci wchodzą, przyjeżdżają, zresztą ja mam tutaj blisko takie małe dzieciątko, które doktor po prostu fizycznie tam po prostu ratował i nie chciało się tej kobiecie wierzyć, że cokolwiek, że fake, nie? No i tak to po prostu jest. No i tyle ludziom, którym pomógł, to teraz ta moc po prostu i to wsparcie duchowe idzie za nim i myślę, że będzie dobrze.
Słuchajcie, doktor jest potężną istotą, potężnym człowiekiem, który pomagał tak wielu tysiącom ludzi przez całe życie. To są niezliczone ilości. To teraz my, tysiące ludzi z całego świata, musimy mocno pomagać i wierzyć w to, że doktor dojdzie do pełni zdrowia. I szybko, bardzo szybko.
Ja tylko dodam jeszcze, Andy, właśnie, bo dużo też telefonów do mnie, bo tak się składa, że jakoś tam jestem kojarzony i w tych live'ach, i w tych po prostu miałem przyjemność gościć doktora, to cała Polonia jest po prostu poruszona i Polonia już po prostu chce, myśli o rehabilitacji i tak dalej, ale ja mówię tak, na razie skupmy się nad tym, żeby odzyskały te funkcje podstawowe, życiowe, a jeśli cokolwiek, to na pewno pierwsze pytania to będą do Danusi, do ciebie, Janku, żebyście wy po prostu podejmowali jakiekolwiek decyzje. Także bądźmy, prawda, jak gdyby w ciszy to załatwiamy, więcej z mocy ducha to niech się to dzieje.
Właśnie, właśnie. A Janku, a czy lekarze mówią coś na przykład na temat tego, jakie są przewidywania, czy dają jakieś określone...
Terapię czy...
Nie, nie, na razie tylko powtarzają, to jest ciągle stan ciężki, ciągle jest walka o życie, na razie tak naprawdę o przetrwanie i dopóki się nie poprawią te pewne parametry, zwłaszcza płuc, no to musi być utrzymany w stanie śpiączki farmakologicznej i zaintubowany. Także no tutaj jeszcze czekamy, tutaj walczymy. Na razie jeszcze nic nie wiadomo, ani w jedną, ani w drugą stronę.
Mamy mnóstwo wspaniałych życzeń. Wysyłam dla doktora Jaśkowskiego dużo, dużo bardzo dobrej energii. Maria Komosa, Iwet Czepińska, to prawda, więcej mocy ducha. Pozdrowienia dla doktora Jaśkowskiego, Piotr Szymczewski. No słuchajcie, dziękujemy wam, kochani, łączcie się, właśnie módlcie się i przesyłajcie dużo pozytywnej, mocnej, zdrowej energii. No doktor będzie z nami, musi być z nami. To nie ma innej drogi, nie ma innego wyjścia.
Wiele ludzi się dołącza do tych życzeń, mnóstwo ludzi, słuchajcie, bo to my nadajemy na trzy kanały, na Andy'ego, na mój kanał i na Rumble. Ja widzę właśnie, że Dagmara z Arizony wylądowała, bo ja ją odwoziłem na lotnisko, ona już wylądowała w Arizonie i już robi swoje, więc ja myślę sobie taki apel krótki, Andy, wiesz, że kiedy skończymy ten live, żebyśmy po prostu usiedli w zaciszu i wysłali swoją moc, dziękczynienie dla doktora, otoczyli go miłością. Do tego nie trzeba wiele. Usiąść, pomyśleć, a wszystko się stanie tak, jak Pan Bóg będzie chciał.
Dobrze, dobrze. Słuchajcie panowie, może dzisiaj już zakończymy ten live, bo po prostu
Tak.
właśnie tak jak mówisz, Zigi, trzeba w spokoju usiąść i pomyśleć o doktorze, już wyobrażamy sobie, że mamy kolejny live z doktorem i będziemy robić, przerabiać wszystkie historyczne przekręty zdrowotne i tak dalej.
Zbyt dużo słów.
Ja już miałem dla doktora, słuchajcie, tyle informacji na temat dronów tutaj w New Jersey. Doktor mówił, że rozmawialiśmy wiecie, że nas drony atakują w New Jersey i tu już miałem przygotowane tak mnóstwo informacji na, widzicie, musimy poczekać trochę. Drony, mam nadzieję, że będą jeszcze latać, <laughs> jak doktor z powrotem do nas wróci.
Od razu mówię, że z Danusią będziemy limitować to wszystko teraz.
Tak.
Ja myślę, że tak.
Słusznie.
Ja myślę, że tak.
Teraz już czas się zabrać za własne buty.
Masz rację.
Tak, no.
Ale nie do ruszenia po prostu tam z tego foteliku. Tak. Mnie się udało na chwilę wskoczyć tam, jak byłem u was, <laughs> a tak to w ogóle przykuty do fotela i jak odchodził od komputera, przecież tyle książek ostatnich, tyle wiadomości, to przecież to się nie robi na piechotę, żeby sobie pójść na spacer do parku, tak?
No
Tylko trzeba po prostu siedzieć bez ruchu, a te wszystkie podróże do mnie i do Roberta Wagnera i na inne konferencje, no to przecież to dwudziestolatek miałby po prostu dość.
No.
ale słuchajcie,
Ja byłem zmęczony.
No, no. Wdzięczni jesteśmy za to i teraz bierzemy się za moc modlitwy.
tak, ja na przykład nie pamiętam, dosłownie nie wiem, jak szybko na przykład 3 godziny z doktorem mijają.
Tak jest.
No to <laughs> po prostu zaczynamy program, ja patrzę, 2 godziny 50 minut już minęło, także takie 2,5 do 3 godzin to było normalne i to także dosłownie ja byłem w szoku, bo w środę, jak mieliśmy program ostatni, to nic nie wskazywało na to, że doktor no, jest słaby, czy coś się z nim dzieje, prawda? Więc to musiało być nagłe.
Mhm.
No.
Ja chciałbym dodać, że pewnie w imieniu moim i nas wszystkich tutaj, ale widzów również, podziękowania dla ciebie, Janku, za to, że przyszedłeś do studia i chciałeś o tym powiedzieć. Jak również chcielibyśmy to powiedzieć żonie doktora i też was otoczyć miłością, bo wiemy, że no, doktor jest w tej chwili zaintubowany i jest w stanie śpiączki farmakologicznej, więc nie wie, co się z nim dzieje, ale wy to wiecie i wy to czujecie i wy to przeżywacie. Więc my was też otaczamy miłością i ciepłem.
Dziękuję bardzo.
Tak.
Przekażę też.
Także Janku, właśnie uściskaj mamę i jutro uściskaj doktora w szpitalu. No i dawaj nam znać, co się dzieje.
Jasne. Będziemy informować.
Dobrze, to dziękuję wam. To będziemy kończyć
Ja również dziękuję.
i do następnego razu.
Do następnego.